Cześć! Od tego momentu postanówmy sobie, że codziennie będziemy rozwiązywali dwa dowolne zadania dowodowe. Zobaczycie, że po miesiącu takich działań będziecie rozwiązywali każde zadanie, które Wam wpadnie w ręce. Bez żadnych podpowiedzi. Zacznijmy więc. W zadaniu chcemy wykazać, że jeśli taka różnica A i B, liczb A i B jest równa 5 oraz iloczyn tych liczb jest równy 7, to wyrażenie różnica sześcianów jest równa 230. Do założenia należy pierwsza część a minus b równa się 5 i druga część a razy b równa się 7. Jako tezę przepisujemy a do potęgi trzeciej minus b do potęgi trzeciej to się równa 230. Jak zatem będzie wyglądał dowód? Otóż w pierwszej części rozwiązania musimy zauważyć, że nie mamy kolorów. O, teraz będzie się lepiej rozwiązywało. Dobra, moi drodzy, bez żartów. Bądźmy poważni. Zwróćmy uwagę, że w tezie występuje takie wyrażenie a do potęgi trzeciej minus b do potęgi trzeciej. Co jak popatrzymy do podręcznika, a może już nawet lepiej, jeśli zaglądniemy w naszą pamięć, to takie wyrażenie możemy rozpisać na iloczyn dwóch następujących wyrażeń. Wszystko według wzoru a minus b razy a kwadrat plus ab plus b kwadrat. I zamykam nawias. Teraz zauważam, że to wyrażenie znajduje się w założeniu. Znamy jego wartość. A minus b równa się 5. Ponadto wiemy też, że a razy b równa się 7. Jedyny problem w tym, że nie znamy ile wynosi, nie wiemy ile wynosi a kwadrat plus b kwadrat. To musimy spróbować jakoś rozwiązać. Niewiele nam brakuje, żeby dokończyć to zadanie, dlatego ten przykład zakończę w tym miejscu, natomiast przykład B będzie już przeznaczony tylko dla osób wspierających rozwój tego kanału. Myślę, że warto.